Hey, yo, Pat. Let me hear that.
One patrzą na mnie, się im Micha cieszy, suką lubię zmieniać nastroje. Inne priorytety mam, nie będę za królową biegał jak goniec. Oponenci są na ogonie, przestałem zaniedbywać zdrowie. Słuchaj się w wokalu symfonię, nie towarzyszy mi procent. Fenomenalny mam styl, wie to twoja bibi najbardziej. Iced out jest mój ring, jej torebka w moim aucie. Parfum ta Marli, dzisiaj Altair dla mnie. Łeb szaleje od liczb, chuj z tym wydam napadnę.
Ona patrzy na mnie, bo wie, co z nią zrobię i nie ma do mnie pretensji. Mała dobrze czuje rytm, rzuci dla nas tym za ułamek mej pensji. Każdy z nas to gracz, nikt nie może spać. Dzisiaj Łódź, jutro Berlin. Swipe na double cup, gonię Ademar, ze mną Betty jak Merlin Monroe. Podjeżdża po nas Benz, jej głowę, ale bez chęć. Należy do ulic, ja wiem. Zależy jej, ale nie mnie. Okay. Hennessy na mym lodzie, nie będę pił tego sam. Honey K na ten projekt, nie ma opcji, by nie wyszło nam. Sorry, mam więcej czasu. Wiesz, że mogę się spotkać. Przyjdź do mnie od razu, przecież masz do mnie kontakt. Nie wiem już, co robię, kiedy jestem porobiony. Te suki piszą do mnie, a przecież nie szukam żony.
One patrzą na mnie, się im Micha cieszy, suką lubię zmieniać nastroje. Inne priorytety mam, nie będę za królową biegał jak goniec. Oponenci są na ogonie, przestałem zaniedbywać zdrowie. Słuchaj się w wokalu symfonię, nie towarzyszy mi.